Witajcie znowu, mordeczki. Znowu się widzimy po krótkim okresie czasu. Jest teraz pierwszy dzień świąt, już po Wigilii. Wyszło tak, że spędzam go samotnie, ale tak też można. Ważne, by było to kreatywne. Mam przy sobie taką e, bransoletkę magiczną. Zrobił mi ją e, syn mojej dobrej koleżanki, Wojtek. I to daje mi trochę siły. E, teraz zamierzam zmienić ten napis, który tam jest, i przerobić go w piękny, surrealistyczny obraz. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Trochę cierpliwości. No i co? Nie podoba się Wam? Mi się podoba. I to jest najważniejsze. Przede wszystkim to Tobie, jako autorowi, musi się podobać, a reszta yy, powie, że jest dobre, okej, niedobre, chrzanić ich. Ważne, że Tobie, jako autorowi, musi się to podobać. Mi się podoba i zaraz będzie jeszcze lepsze. Zobaczycie, trochę cierpliwości jeszcze, poczekajcie. Nie no, sorry, muszę pokazać Wam trochę tego procesu twórczego. Przecież nie pozbawię Was tej przyjemności oglądania, jak Ramzes tworzy, jak, jak powstaje genialne dzieło, które mało jaki artysta jest w stanie zaprezentować. To są szuwary, to są takie dzikie krzewy, takie, taki las namorzynowy, gdzie kiedy jest przypływ morza, woda przypływa, powiększa się, zwiększa się poziom i oczywiście los, no, no wiecie, o co chodzi. A potem, kiedy woda odpływa, las zostaje prawie suchy, tylko wilgotny. To znaczy, poczytajcie sobie w Google albo gdzieś w jakiejś encyklopedii, co to znaczy las namorzynowy. I tu będzie zachodziło słońce. Prawda? Od razu nabrało wszystko życia. Poczekajcie, będzie jeszcze lepiej. No jak co o tym sądzicie? Zaraz wzejdzie tu słońce. Zobaczycie. Serio.
O, dobra. Dobra. Mocne. To jest super mocne, ale problem w tym, że nie wiem, jak zrobić, żeby tu słońce wschodziło, bo tło stało się trochę za ciemne. Dobra, zobaczymy. Poczekajcie. I tak wygląda moje malowanie w stanie, który nie jest zbyt fajny. Dobra, to jest, to jest słońce, które wstaje. O. Przyznam, że przyznam, że to słońce tak do końca wstać nie może. To nie jest takie proste. Mi się wydaje, że za chwilę, tylko dajcie mi się zastanowić, to powiem, co mi się wydaje. Wiecie co? Powiem tak, już teraz na spokojnie. Kiedy dostajecie doła, kiedy macie na przykład gorszy, gorszy nastrój, z różnych powodów może być. Po prostu ludzie zrobili jakąś tam krzywdę, przykrość, albo po prostu tak czasami jest, no nie, że człowiek się czuje gorzej. To nie można robić niczego na siłę. Ważne jest, aby spróbować coś namalować, napisać, może coś wyrzeźbić, ale jeżeli to nie wychodzi, to odłożyć, zostawić to, pójść spać i poczekać na kolejny dzień. A w kolejnym dniu może być kompletnie inaczej. Nawet jeżeli drugi dzień będzie kiepski, to poczekać na jeszcze kolejny dzień i w końcu, w końcu jakoś tam będzie. Rozumiecie, o czym mówię? Rozumiemy się. No. Więc y, odpuszczam sobie twórczość tej nocy, te nocne graffiti. Niech sobie zostanie tak, jak jest. Ja to zostawię. Farby leżą tak, jak leżą i położę się spać i jutro może dokończę, albo innym razem. Do zobaczenia. Dobranoc.